Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców kosmetycznych grudnia. E, wiem, że tacy ulubieńcy zawsze się pojawiają na moim kanale później, e, zazwyczaj na początku kolejnego miesiąca, ale postanowiłam, że teraz zrobię właśnie ulubieńców grudnia, bo chcę na samym początku stycznia e, zrobić taki filmik o ulubieńcach całego roku i zbiorę takie moje najlepsze produkty, więc myślę, że może być ciekawie. E, więc dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców grudnia. Więc zacznę może od kolorówki, od mojego odkrycia, pewnie wiecie, o co będzie mi chodziło. Chodzi mi o pomadki Maybelline Baby Lips. Ja robiłam o nich oddzielny filmik, test na żywo, więc jeśli chcecie zobaczyć, to oczywiście w opisie na dole będzie link podany do tego filmiku. No i te pomadki są moim hitem. Mam taką czerwoną, taką ona jest o zapachu wiśniowym i taką różową, też o przyjemnym zapachu. I słuchajcie, one naprawdę bardzo fajnie nawilżają usta i przy tym dają fajny kolor i taki połysk. Nie są to, tak jak wiecie, na przykład ja teraz mam na sobie szminkę, która jest matowa i wiadomo, że ona długo się trzyma na ustach, ale też wysusza. A te właśnie nadają fajny kolor, taki zdrowy. E, zależy ile warstw nałożycie, bo jeśli tak nałożycie grubiej, to oczywiście będzie to mocniej widoczne, ale dużo osób się mnie cały czas pyta pod zdjęciami, piszecie, co masz na ustach, jaką szminkę i najczęściej właśnie to jest na przykład o ta, ta czerwona, także bardzo, bardzo polecam i jedna kosztuje dziesięć złotych, e, więc naprawdę jest super. E, kolejną rzeczą z kolorówki będzie to bronzer. Bronzer Honolulu W siedem. Jest to taki bronzer, yy, moim zdaniem on jest, no nie moim zdaniem, no na pewno on jest inspirowany bronzerem z Benefitu. I on jest w takim pudełku. Do tego mamy też dołączony pędzelek, akurat teraz go tutaj nie mam, yy, ale tym pędzelkiem bardzo fajnie się też na, nanosi ten produkt. I dlaczego o tym bronzerze mówię? Ponieważ on jest stuprocentowo matowy, nie ma żadnych drobinek, które błyszczą. Ja nie za bardzo lubię taki błyszczący efekt, właśnie lubię sobie nałożyć rozświetlacz albo róż jakiś taki delikatnie błyszczący, ale bronzer zawsze wybieram matowy, więc, więc to jest mój jeden z ulubieńców i właśnie on, powiem Wam, naprawdę fajnie się trzyma, on się nie ściera tak bardzo i jest świetny. I ja bardzo ostatnio polubiłam ten pędzel z hakuro, to jest H piętnaście, taka kuleczka. Bardzo fajnie mi się pracuje w połączeniu właśnie z tym bronzerem, więc jest to idealne połączenie. Lubię też nakładać bronzer tym pędzlem, ale on jest zbity. Ale teraz się naprawdę przekonałam do tego hakuro H piętnaście i jest świetny pędzelek. Więc jeśli chodzi o ulubieńców makijażowych, yy, kolorówka, to by było na tyle. E, mam teraz bronzer nałożony, chyba tak delikatnie widać, ale robiłam makijaż naprawdę rano, a teraz jest godzina jakoś w pół do osiemnastej, także no trochę minęło czasu i nie robiłam żadnych poprawek, jeśli chodzi o makijaż, tylko nałożyłam szminkę jeszcze raz i przepraszam za włosy moje rozwalone, ale dobra, wracam dalej. E, I kolejnym moim ulubieńcem będzie to produkt do włosów. Wiem, że w poprzednim filmiku pokazywałam produkt do włosów Odżywkę z Garniera Ultra Dutą żółtą i naprawdę ona jest bardzo dobra i nadal jest moim ulubieńcem, ale jak wiecie, ja bardzo lubię na przemian stosować różne kosmetyki do włosów i jednym z kosmetyków, które też właśnie stosuję, jest to maska z Kallosa keratynowa. Ja ją uwielbiam. No ja masek nie nakładam za każdym myciem, tylko po prostu raz na jakiś czas. I to jest pojemność litrowa, ja za nią zapłaciłam, to była jakaś promocja, dziesięć złotych, na pewno poniżej dziesięciu złotych, więc to jest cena naprawdę świetna. I słuchajcie, ta maska ma za zadanie właśnie wygładzić te włosy, bo ma keratynę i ja takiego efektu właśnie potrzebuję, bo moje włosy się strasznie puszą i właśnie ona fajnie je ogarnia. Zapach jest dosyć przyjemny i słuchajcie, naprawdę jest bardzo małe zużycie, nie wiem, czy to będzie widać, no naprawdę bardzo mało jej zużyłam, a używam ją nałogowo od października. E, tak, i ja w ogóle chciałam ją, nie od października, nie wiem, w każdym razie e, chciałam ją pokazać w poprzednich ulubieńcach, ale stwierdziłam, że jeszcze trochę ją poużywam i się upewnię na sto procent, bo to, co mówię w moich ulubieńcach, to są takie bardzo, bardzo przetestowane przeze mnie produkty. E, no i jedynym minusem tej maski jest to, że jest ona słabo dostępna. Nie dostaniecie jej w Rossmannie, w Superfarmie, dostaniecie ją w drogeriach Hebe, także tam zerkajcie sobie i polecam bardzo, bardzo tą maskę za poniżej dziesięć złotych, jeden litr, bardzo wydajna, to naprawdę jest święto. Dalej będzie krem, już ostatnia rzecz z pielęgnacji, krem do rąk. Ja powiem Wam, że ja nie lubię stosować kremów do rąk, zawsze mnie one wkurzają. E, to jest krem do rąk z Pat and Rub, czyli to jest e, produkt organiczny, sto procent naturalny. Nazywa się on Bogaty Balsam do dłoni Rich Hand Balm. I tutaj słuchajcie, jakie są e, składniki. Światło mi świeci, więc ja nie wiem, czy to rozczytam. Aloes, goja, masło i masło mango, olej winogronowy, olej wiesiołkowy, e, naturalna witamina E. E, słuchajcie, ja Wam powiem, zapach. On mi się kojarzy z żółtym cukierkiem N I M dwa. Ja jestem maniakiem cukierków, maniakiem różnych słodyczy owocowych i moje ukochane cukierki i mam po prostu jeszcze balsam do rąk o zapachu tego, to jestem już w niebie. No i ten balsam, ja Wam powiem, ma taką ciekawą konsystencję, znaczy ciekawą, fajną, taką normalną. I jak ja go nałożę, to on fajnie się wchłania. On nie, nie pozostawia tłustej powłoki, ale czuć, że właśnie coś na tym jest i te nawilżenie jest przez długi czas. Ja teraz nałożyłam go za dużo i właśnie chciałam powiedzieć, że naprawdę mała ilość wystarczy, żeby, żeby naprawdę fajnie nawilżyć te dłonie.
No ja, jak to posmaruję, to ja po prostu siedzę i wącham. <laughs> Ja nie wiem. To jest balsam, którego właśnie używam w domu. No po prostu on jest, on jest drogi, bo to jest kosmetyk naturalny. Ja go dostałam, ale bardzo, bardzo go polecam. Powiem Wam, ile tu jest mililitrów, bo on jest mały, pięćdziesiąt. Więc nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, bo jak ja mówię, ja balsamów do rąk rzadko używam, ale dla tego zapachu mogę się <laughs> naprawdę poświęcić. I słuchajcie, to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Ci ulubieńcy Wam się spodobali. Mam nadzieję, że z chęcią obejrzycie kolejnych ulubieńców, ulubieńców roku dwa tysiące trzynastego, bo naprawdę szykuję dla Was mega produkty, bo tak jak sobie pomyślałam, to w sumie ja w tym roku tak się poważnie już zaczęłam malować i te wszystkie bronzery, rozświetlacze, jakieś pędzle, to wszystko, wszystko właśnie w tym roku tak poszło, więc naprawdę mam dla Was dużo ciekawych produktów, moich odkryć, e, więc zapraszam Was od razu na ten filmik. I co? Jeszcze trwa grudzień, więc grudniowe wyzwanie, filmiki codziennie, więc też zapraszam Was, żebyście wytrwali ze mną do końca i dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, kochani, pa pa!